Kto to jest artysta? Czy on jest artystą? A ona? Czy ona jest artystą? Czy to jest sztuka? A to? Czy dzieci mogą tworzyć sztukę? Co to jest sztuka? Czy każdy jest artystą? Czy każdy ma prawo tworzyć?
Podczas pracy warsztatowej staraliśmy się obudzić w każdym artystę. Zastanowić się, czy każdy z nas może tworzyć i w jaki sposób. Mówiliśmy o tym, że sztuka to nie jest tylko ten mainstream, czyli ten główny nurt, który jest wystawiany w muzeach, w galeriach, podziwiany na festiwalach, ale sztuka składa się, czy krajobraz sztuki składa się z całej masy takich wysepek. Mogą tam tworzyć osoby niepełnosprawne, mogą tworzyć dzieci, mogą tworzyć bardzo różne grupy.
Ostatnio namalowałem słońce. Ostatnio stworzyłam różne kolorowanki.
Ostatnio namalowałam portret mojej mamy.
Ciasto upiekłam z ciocią.
Ostatnio namalowałam zachód słońca nad morzem.
Ale w tym roku, w Lecie w Teatrze, chcielibyśmy pokazać dzieciom teatr, którego może nawet jeszcze nie znają. Chcielibyśmy im pokazać, że teatr to nie tylko te standardowe miejsca, tak jak garderoby i sceny, ale teatr to po pierwsze cały budynek, a po drugie różne działania w relacji aktor i widz. Aktor z widzem nie muszą się spotykać tylko na scenie. Nie musi ich dzielić rampa, a widz nie musi siedzieć na widowni. Czasem jest tak, że możemy zaprosić widza do naszego świata, do scenografii, którą sami kreujemy. I właśnie takie działanie zaplanowaliśmy w tym roku. Chcemy dzieciakom pokazać, że teatr to nie jest tylko miejsce, gdzie trzeba siedzieć i patrzeć. Teatr to miejsce, w którym można działać.
W tym wieku się nie jest artystą, tak myślę. Nie jestem artystką, bo nie chciałam być artystką.
No jestem taką artystką, ale tak połowicznie.
Jestem trochę artystką, bo stworzyłam portret mojego kota.
Uważam się za artystkę, bo stworzyłam obraz z domem i rodziną. Jestem artystką, bo chodzę na śpiew, tańce i na teatr. Jestem artystą, bo wszyscy z nas są artystami. Jestem artystką, bo lubię malować.
Uważam się za artystę, dlatego że narysowałam ładną łąkę. Jestem artystą, umiem malować kwiaty. Jestem artystą, bo strzelam piękne bramki.
Uważam, że jestem artystką. Gram na fortepianie.
Jestem artystą, bo stworzyłem perfumy.
Moi mali artyści, rozmawiając o sensie życia, dochodzili do wniosków, które budziły spostrzeżenia budujące labirynt. Budują nie spektakl, ale małą instalację, w której widz będzie blisko artysty, w której będzie mógł dotknąć, poczuć.
Sztuka dziecięcych lub dorosłych się różni, że dorosły robi trochę ładniej, a dziecko trochę mniej ładniej.
Artyści, na przykład oni malują psy takie jak prawdziwe i koty jak prawdziwe są. A dzieci malują, no, nie wiem jak to uznać.
Sztuka dziecięca zawsze zawiera różne kolory, zawsze one malują takie jakby po prostu z marzeń. A dorośli malują tak, musi być to wszystko idealnie, że żadnych błędów, nic nie może być.
Dzieci nie wiedzą, co wolno, a nie wolno, a dorośli mają swoje zasady.
Dziecięca sztuka jest taka bardziej dla zabawy, żeby się czymś zająć, a dorosłych jest taka na poważnie.
Sztuka tworzona przez dzieci jest bardziej mniej profesjonalna od sztuki tworzonej przez dorosłych. Bo dorosły tylko się spina, żeby mu dobrze wyszło.
I tak przez 2 tygodnie szukaliśmy odpowiedzi na pytanie właśnie, czy jestem artystą. Mam nadzieję, że udało nam się tę odpowiedź uzyskać, a jaka ona jest, to mogą się Państwo przekonać na naszej instalacji, naszym labiryncie. Idąc tropem naszych odpowiedzi, poszukać swojej własnej.
Zapraszamy wszystkich serdecznie do naszego labiryntu 16 lipca w godzinach 13-15 we Wrocławskim Teatrze Lalek. Będzie to wielki finał lata w teatrze. Gorąco zapraszamy.